Witam serdecznie. Chciałbym każdemu, kto ma zamiar obejrzeć ten filmik, albo choćby przypadkiem na niego trafi, e, zaprezentować dziś... O, czy jakiś inny server. E, zaprezentować dziś e, server mój własny, założony niegdyś z kolegami. E, już na nim nie gramy dawno, on jest bardzo, że tak powiem, nieaktualny, bo jest to stara wersja Minecrafta. No cóż, przejdę od razu do rzeczy. No tutaj mamy taki mały salonik o nazwie Call of Juarez. Juarez, nie wiem, jak to się czyta. No wiadomo, pokoiki takie sobie do... No cóż, jest to może troszeczkę... Nie no, w stylu salonu, tak jak ktoś chce się przespać. Niekoniecznie mowa tutaj o jakichś paniach do towarzystwa. W każdym razie jest to salon wybudowany przez kolegę, no widać, dziwki są tanie, męskie jeszcze tańsze. Call of Juarez, Juarez, nie wiem. E, Tutaj widzimy stację. No, tam jest moja willa, dość niedopracowana. No wejdziemy do niej na chwilę, pokażę wam, moim zdaniem jest dość brzydka, przynajmniej z zewnątrz, bo w środku mi się nawet udała. Pokażę ją wam. W każdym razie najpierw zacznę tylko od pokazania stacji. Jak wiadomo, jest ona na stare boostery, wzorowana na stacji C T S G, tylko zamiast płytki naciskowej mamy tutaj przycisk. Klik i czekasz na wózek. Oczywiście jakieś dwie zasady. No wszystko jest wzorowane na C T S G. Jest to typowo stacja nawet tych samych rozmiarów, jak się nie mylę. Dokładnie tak samo ułożona, tylko troszeczkę inaczej upiększona. No, e, tutaj mamy zwrotnicę, przejazd do białej stacji albo do czerwonej stacji. No niestety, tak stacja jest na tyle mała, że upakowanie tego systemu było niemożliwe. W tym, jak, jakbyśmy się śmignęli do czerwonej stacji, to chętnie pokażę. Ej, pokażę, jak wygląda stacja, że tak powiem, nowego poziomu, większa. Oczywiście wciąż na stare... O, myślałem, że one wiszą w powietrzu. E, oczywiście wciąż stacja zrobiona na stare boostery. No tutaj willa jak willa, no takie coś mamy. Tutaj jest biblioteczka. Ona ściągnie tam głęboko do podziemia, ale nie chce mi się tam teraz schodzić, bo to kupę czasu zajmuje. Jest naprawdę ogromna w podziemiach. E, tutaj mamy jakiś pusty pokój, tu jest mój pokój. Taki sobie malutki zrobiłem. Prysznic, kibelek. Tam mam sypialnię.
No cóż, w willi się idzie troszkę pogubić ze względu na to, że jest ona... ma kilka klatek schodowych, one się ze sobą mylą. Już ostatnio szedłem tędy i żeby tu przejść, trzeba przejść przez jakieś pomieszczenie, z którego planowałem zrobić bodajże, nie wiem, kuchnię albo coś takiego. Chyba nie jakiś magazyn. No tutaj się wchodzi do głównego pomieszczenia. Oczywiście jest tyle drzwi, że wszędzie można wejść prawie z każdego miejsca. No tutaj taki ogrode-, ogródeczek urządzony przez koleżankę. Ja sobie tylko basen wybudowałem, ona wszystko tutaj sadziła drzewa i urządzała, ale się dziwnie zrobiłem. Ja musiałem tam liście wsadzić. Cóż, no nie ma tu co pokazywać, no przede wszystkim najbardziej podoba mi się wystrój wnętrza, nie licząc tego tutaj, tej czerwonej. Czerwony sufit to efekt tego dywanu, o którym nie pomyślałem, że podłoga powinna być nieco szersza, żeby tego dywanu nie było widać na dole. E, znaczy grubsza, dwie, dwuwarstwowa. No cóż, najbardziej mi się podobają jednak te żyrandole. No, lampy takie sobie, ale żyrandol mi się bardziej, bardzo podoba. No, musiałem ją oświetlić, bo generalnie mamy mopki. Nie, nie mamy mopków włączonych w nocy. Ale za to fajnie to wygląda, zresztą mogę zademonstrować. Fajnie wygląda w nocy całkiem, jak się wszystko świeci tutaj. O. Moim zdaniem bardzo ładnie wygląda willa, kiedy jest taka oświetlona w środku i... O, tak. <clears throat> No cóż, mopki ma-, mieliśmy wyłączone na serwie, bo to, był to typowy serwer do budowy. No tutaj taka kolejeczka widać, kawałek torów na zwykłym stonie, a bez sensu to było, ale nikomu się burzyć tego nie chciało już tak naprawdę. Aj, no tutaj przyjedzie wózek? Nie przyjedzie, bo jest rozpędzany przez stary booster, no tak. A możemy jedynie iść. Tutaj są całe zwrotnice. Mamy pociągnięte trzy tory. Jeden, który przyjeżdża tutaj i dwa idące albo do białej, albo do czarnej stacji. Nie, do czerwonej. Ta jest czarna. E, ja może teraz wyłączę ten filmik, bo bez sensu jest nagrywać moją drogę, kiedy biegnę. Zresztą w sumie mogę pokazać. O, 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 to jest rzecz, którą w zasadzie mogę pokazać. Tak, żebym biegł przynajmniej równo jakoś. Avenged Sevenfold. No, mieliśmy dużo męki z tym napisem, nie jest to, no jak widać, litery są dość e, grube, z kilku warstw. Każdy taki pojedynczy jakby klocek to jest cztery na cztery na cztery sześcianik, no.
Wielki billboard zespołu Avenged Sevenfold, którego jesteśmy wielkimi fanami. No tu się ciągnie ta nieszczęsna kolejka, której się nie chciało burzyć. No nie miała ona sensu w zasadzie. Miała być taką objazdówką, ale nic nie wyszło i pomysł został drastycznie porzucony bez żadnych, bez zrobienia żadnej poprawy. No, tam już widać nasze pierwsze miasto, bo biała stacja oznacza nasze pierwsze miasteczko. Pojawiają się powoli, o, pojawiają się powoli budyneczki. Najszybszą drogą będzie chyba tunel. Nie będziemy szli po wodzie, bo jest to długie strasznie. O, tam, o, tam taki podwodny świetlik widać, który sobie wybudowałem z nudów. O, tutaj zaś jakiś system przejazdów, nie wiadomo czego. Ojej, oj. O, tu są zwrotnice prowadzące od białej stacji. Też się musiałem ładnie przekopać. No, w każdym razie do białej stacji jedzie się tędy. Mogłem podwyższyć to, ten strop, przynajmniej by się normalnie schodziło, no ale to było przystosowane tylko dla wózków, wiadomo. No tutaj był potrzebny booster, bo wózki nie chciały podjeżdżać pod górę już. A w tamtą stronę całą trasę przejeżdżały, ale tutaj miały już jakiś problem czasem z wjechaniem pod górę, więc dałem im boostera na wszelki wypadek. Wiadomo, że na serwerze to też wszystko względnie chodziło, ale no, stosunkowo dobrze. Ta stacja jest generalnie identyczna do tamtej. Może tamta była odrobinkę ulepszona jako kolejna wersja, ale generalnie niczym się nie różni poza kolorem. Tamta była czarna, ta jest biała. Tutaj mamy do czarnej, do czerwonej stacji. No i co? Śmietniczki tak zrobione, że nie można nigdzie dalej wypaść. Cóż, co wam pokażę na początek? No tutaj szpital Mercy. A wzorowany podobno, wtedy jeszcze nie grałem w Left four Dead, a teraz też nie widzę jakoś szczególnych podobieństw. Wzorowany na szpitalu z Left four Dead właśnie, z kampanii w części pierwszej. Niestety pusty w środku, jedyne pomieszczenie jakie zrobiliśmy to bufet, o tak. A, tu jakaś recepcja. No, klatka schodowa się ciągnie do samej góry. E, i była winda, niestety winda już nie działa, była to również winda zrobiona w stylu C T S G. E, taka jaką zademonstrował w pewnym odcinku. Tam jest jeszcze jedna taka winda. Tu gdzie nie ma okien, dokładnie tak, tutaj. Nie ma tu co pokazywać, bo tu można wyjść na dach i w sumie nic nie ma. Sobie kolega mema strzelił. <laughs> Taki lol fejsik, czy jak to się tam nazywa.
Do żabki zaraz, albo w sumie mogę żabkę od razu pokazać. No, sklep spożywczy Forfiter Żabka, proszę. Tutaj mamy ciasto, no ja będę jadł. Tu kolejne ciasto, wyjście. Sracz personnel only. <laughs> Tak, ten ich humorek.